Cześć, witajcie. Kolejny dzień, yy, środa i znowu kolejny wzór. Wzór ażurowy, wzór z piramidkami. Tu robiłam, dziergałam go z cieniutkiej bawełny. Popatrzcie, to jest bardzo cienka bawełna, którą tutaj używałam do tego. Robiłam to, już muszę Wam powiedzieć, e, trójeczkami. To są trój, trójki. Robiłam y, dosyć luźno i zobaczcie, w ten sposób to wyszło, wy, wygląda. Jak widzicie, już zauważyliście może, zrobiłam dwa raporty na, y, na szerokość, żeby to lepiej było widoczne. Tak wygląda jego lewa strona. Bardzo prosty wzór, powiedziałabym w tym wypadku, że również dla tych z Was, którzy są początkujący. Przejdźmy teraz do szkicu. Bardzo łatwy, bardzo prosty szkic. Ja już zrobiłam jeden raport na szerokość i jeden raport na wysokość na moim niemieckim kanale i teraz będę z Wami robiła również po jednym raporcie na szerokość i na wysokość. Yy, będę robiła razem z Wami. Ci z Was, którzy są pierwszy raz u mnie na moim kanale, chciałabym taką małą informację, że zawsze robię, przeważnie zawsze, dziewięćdziesiąt dziewięć procent moich y, szkiców yy, robię w ten sposób, że one są kolorowe, żeby było bardziej widoczne dla Was i przejrzyste, yy, co, jakie są znaczki. A więc na niebiesko zaznaczone są prawe oczka, na zielono kółeczka to są narzuty, na czarno są lewe oczka. Tutaj mamy dwa oczka razem ze sobą ze skłonem na lewo. Nie przyciągnięte, tylko całkiem normalne, pod tylnie ścianki wbijamy się. To są dwa oczka razem ze sobą na prawo skłaniają się i tu mamy trzy oczka razem przyciągnięte, a więc bardzo, bardzo prosty wzór. Jeżeli robicie na okrągło, na około czy na pięciu drutach skarpetki, to nabieracie liczbę oczek podzielną przez szesnaście bez tego jednego oczka dla symetrii. To jedno oczko dla symetrii jest tylko, jeżeli robicie tak jak ja teraz będę z Wami robiła, na dwóch drutach. Robicie od pierwszego oczka do szesnastego, wracacie. Drugi raport, trzeci raport i tyle raportów, ile potrzebujecie na Wasz projekt. Jak jest, skończyliście już narzutem ostatni raport, to dopiero robicie to oczko dla symetrii plus oczko brzegowe. To wszystko.
W, w rzędach parzystych, to znaczy drugi, czwarty, <clears throat> przepraszam, szósty i ósmy, robicie tak, jak oczka schodzą z drutu. Jeżeli robicie na dwóch drutach, to te oczka prawe będą Wam schodziły jako lewe oczka, natomiast te lewe oczka będą schodziły Wam jako prawe i tak też je przerabiacie. Narzuty przerabiacie na lewo, tu macie wszystko na lewo. Jeżeli robicie na drutach z żyłką, to znaczy na okrągło, to robicie również okrążenia tak, yy, parzyste, tak jak oczka schodzą z drutu, ale one wtedy schodzą z drutu jako prawe. Ten narzut wbijacie się pod przednią ściankę i przerabiacie na prawo. Tu robicie lewe, tu robicie prawe i tak dalej, i tak dalej. Po prostu robicie tak, jak te oczka schodzą z drutu. Jest bardzo, bardzo łatwy y, wzór. Powiedziałabym, że jest również dla tych, którzy są początkujący, ci, którzy dopiero niedawno nauczyli się dziergania. Yy, rozpoczynamy pierwszy raport. Tak jak powiedziałam, ja robię jeden raport, a więc mam szesnaście oczek na jeden raport, plus jedno oczko dla symetrii, plus dwa oczka brzegowe. Aha, na, na szkicach nigdy nie zaznaczam yy, oczek brzegowych. A więc rozpoczynamy. Pierwszy rząd. Oczko brzegowe, które zdejmuję. Jeżeli znacie inną metodę, to róbcie tak, jak jest Wam wygodnie. Następnie mamy jedno oczko prawe, narzut na zielono i trzy oczka lewe. To są te, które są na czarno zaznaczone. Te czarne kreseczki to są lewe oczka. Następnie mamy kolejne dwa oczka, które są na lewym drucie. Popatrzcie. Wsuwamy nasz prawy drut od tej lewej strony pod ich przednie ścianki. Przeciągamy włóczkę i robimy dwa oczka razem ze skłonem na prawo. Jak spojrzycie na nie, to one skłaniają się w prawą stronę. Następnie na niebiesko mamy pięć oczek prawych. I teraz mamy dwa oczka razem ze skłonem na lewo, a więc pod kolejne dwa oczka, które są na lewym drucie, wsuwacie wasz prawy drut pod tylnie ich ścianki, przeciągacie włóczkę i w ten sposób robicie dwa oczka razem ze skłonem na lewo. Jak spojrzycie teraz na, na to, co, co zrobiliście, to widzicie, że one skłaniają się teraz w lewą stronę. Następnie mamy trzy oczka lewe, to są te na czarno zaznaczone.
Trzy oczka lewe, przepraszam. I u mnie już jest jedno oczko prawe po raporcie i oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i przerabiacie wszystkie oczka tak, jak schodzą z drutu. Ja ten drugi rząd parzysty zrobię z Wami, żeby Wam po prostu pokazać, jak przerabiać te, te narzuty. Poczekajcie, bo ja zagadałam się i zapomniałam zrobić narzut w poprzednim, y, poprzednim rzędzie, dlatego muszę teraz wrócić. Zobaczcie, jaka ja jestem mądra. Muszę teraz wrócić i tutaj wykombinować. Tak to ma być. Dobrze. Teraz tu wsuwam, tu wsuwam i po tych trzech lewych oczkach. Jestem z powrotem w pierwszym rzędzie, kochani. Po tych trzech lewych oczkach robimy narzut i dopiero wtedy robię jedno oczko dla symetrii i oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Teraz dopiero odwracam robótkę i jestem w, le w lewym rzędzie, w lewej, z lewej strony, czy, czy w parzystym rzędzie i przerabiam tak, jak oczka schodzą z drutu. A więc oczko brzegowe, tu mi schodzi oczko lewe, ten narzut przerabiamy na lewo, a więc kładziemy nić przed robótkę i przerabiamy go całkiem normalnie na lewo. Następny narzut, który będzie, pokażę Wam, jak go przerobić, jeżeli będziecie na okrągło robili. Następnie mamy trzy oczka prawe, to są te oczka, które robiliśmy w pierwszym rzędzie na lewo, to one tutaj są na, na prawo. Kolejne oczko jest lewe, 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 jeszcze jedno i jeszcze jedno jest lewe i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie. I znowu oczka prawe trzy razy, dwa i trzy. I tu mamy znowu narzut. Teraz przerabiamy go na lewo. Jeżeli będziecie robili na okrągło, na drutach z żyłką, na przykład komin, to wsuwacie prawy drut pod przednią ściankę i przeciągacie włóczkę. Po prostu robicie ten ażur. Tam musicie tą dziurę zrobić. To był drugi rząd. Trzeci rząd rozpoczynamy. Odwracamy robótkę i rozpoczynamy trzeci rząd i mamy dwa oczka prawe, oczko brzegowe oczywiście i dwa oczka prawe, narzut i trzy lewe oczka. Raz, dwa i trzy. Następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, a więc pod te dwa oczka, pod ich przednie ścianki wsuwamy nasz prawy drut i przeciągamy włóczkę. Robimy trzy prawe oczka. Pierwsze, drugie i trzecie. I teraz robimy dwa oczka razem ze skłonem na lewo, a więc wsuwamy prawy drut pod tylnie ścianki i znowu trzy lewe Jeden narzut u mnie jest prawe, yy, yy, ostatni po narzucie jest prawe i teraz jest po raporcie prawe oczko dla symetrii i oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i robicie tak, jak oczka schodzą z drutu. Kolejny piąty rząd, oczko brzegowe, a następnie jest, y, są trzy oczka, które przerabiamy na prawo. Robimy jeden narzut i trzy lewe oczka. To są znowu te, które są na czarno zaznaczone. Dwa oczka razem ze skłonem na prawo to są te, które są na czerwono zaznaczone, ten, ten yy, na szkicu. Jedno prawe, dwa razem ze skłonem na lewo, to są, jest znaczek na brązowo zaznaczony, trzy oczka lewe, dwa i trzy, jeden narzut i dwa oczka prawe. I u mnie już jest oczko jedno po raporcie, które przerabiam na prawo i oczko brzegowe. Pamiętajcie, że brzegowych i tego dla symetrii po raporcie nie macie, jeżeli robicie na okrągło. Doszliśmy do siódmego rzędu i na początku jest oczko brzegowe, a następnie mamy cztery oczka prawe. Pierwsze, drugie, trzecie i czwarte. Kolejny jest narzut i trzy lewe oczka. Raz, dwa i trzy. Na środku macie na czerwono znowu strzałkę skierowaną w górę i z kropeczką, to są trzy oczka razem przeciągnięte. A więc prawy drut wsuwacie pod dwa kolejne oczka, które są na lewym drucie, tu od tej strony. Przenosicie bez przerabiania te trzy oczka na wasz prawy drut, lewy wysuwacie. Kolejne trzecie oczko przerabiacie na prawo. I teraz zobaczcie, te trzy oczka, dam radę bliżej do Was przyjść? Chyba tak, troszeczkę. Te trzy oczka, które są na prawym drucie. Te dwa były przeniesione. I teraz zobaczcie, te, tą włóczkę, która jest tu na palcu wskazującym, mocniej troszeczkę zaciągnijcie. Ja to sobie zawsze robię tak, że ją króciutko mam i zobaczcie, i mocniej ją na, zaciągnijcie. Wsuńcie wasz lewy drut pod te dwa oczka, które nie przerobiliście. Zobaczcie. Teraz zaciągnijcie trochę mocniej to pierwsze oczko i te dwa oczka, które przenieśliście bez przerabiania, przeciągnijcie nad tym jednym przerobionym. Widzicie? I teraz możecie już popuścić ten, tą włóczkę i lewy drut wysunąć. Widzicie, jak ładnie to wyszło?
Następnie mamy trzy oczka, które przerabiamy na lewo, jeden narzut i trzy oczka, które przerabiamy na prawo. Po raporcie u mnie już jest jedno oczko na prawo i oczko brzegowe. To był siódmy rząd, ósmy przerabiacie tak jak oczka schodzą z drutu. Jesteśmy gotowi. Popatrzcie, tak wygląda ten wzór. On jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. Mnie osobiście się bardzo podoba na, na letnie projekty, jeżeli robicie coś cieniutkiej włóczki. Ta włóczka, którą teraz robiliśmy, tą, tą, yy, ten jeden raport, jest troszeczkę grubsza od tej różowej, co tutaj robiłam. To wszystko, moi drodzy. Ten szkic możecie sobie przerysować, bo popatrzcie, on nie jest duży, więc możecie go sobie tu przerysować. Na, na początku będzie pokazany i możecie sobie wziąć na pauzę, na, na stop i przerysować, albo mogę Wam go na Facebook przesłać. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Już dzisiaj zapraszam, dzisiaj jest środa, zapraszam Was już na piątek na kolejny mój, na kolejne moje wideo. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia na razie. Cześć.